Alerty B I K. Czy warto założyć konto w B I K? Bardzo często możemy usłyszeć o wyłudzeniach kredytów i pożyczek, które dotyczą najczęściej zupełnie nieświadomych osób. Czy możemy w jakiś sposób uniknąć tego rodzaju wyłudzeń? Jednym ze skutecznych sposobów, dzięki którym możemy ustrzec się przed zaciągnięciem kredytu na nasze dane, są alerty B I K. W jaki sposób najczęściej dochodzi do wyłudzeń kredytowych? Do takich sytuacji bardzo często dochodzi w momencie zagubienia dowodu osobistego. Jeżeli nasz dowód trafi w niepowołane ręce, skutki tego mogą być nieodwracalne. Dlatego tak ważne jest, by jak najszybciej zastrzec zagubiony dowód osobisty. Osoba, w ręce której trafi nasz dowód osobisty, może wziąć na nasze dane zarówno kredyt, pożyczkę, założyć kartę kredytową, czy wypożyczyć samochód w wypożyczalni. Jak w takiej sytuacji mogą nam pomóc alerty B I K? Czy warto korzystać z usługi alerty B I K? Zanim przejdziemy do przedstawienia samej usługi, warto byłoby zacząć od tego, czym jest B I K. Biuro Informacji Kredytowej, w skrócie B I K, jest instytucją udostępniającą dane na temat wszystkich zobowiązań kredytowych, a więc zarówno aktualnie spłacanych kredytów, jak również pożyczek, które zostały już spłacone. Jest to więc bardzo cenne źródło informacji dla każdej instytucji bankowej, jak również wielu firm pożyczkowych. A w jaki sposób dane udostępniane przez B I K mogą pomóc osobie, która potencjalnie może paść ofiarą wyłudzenia kredytu? Otóż B I K ma specjalne pakiety skierowane dla indywidualnych osób, które również mogą skorzystać z wielu usług, wśród których znajdują się między innymi alerty B I K. Jak działają B I K Alerty? Schemat działania alertów udostępnionych przez Biuro Informacji Kredytowej jest stosunkowo prosty. Klient, który rejestruje się w systemie, zakłada konto, aktywuje alerty B I K i przez najbliższe dwanaście miesięcy jest objęty parasolem ochronnym B I K. Najprościej będzie można to zobrazować na konkretnym przykładzie. Przypuśćmy, że jesteśmy osobą, która właśnie zgubiła dowód osobisty lub dowód ten został nam skradziony. Nigdzie jednak nie zgłosiliśmy tego faktu, ponieważ dopiero po kilku dniach zauważyliśmy, że w portfelu brakuje nam dowodu osobistego. Posiadamy jednak aktywne alerty B I K, które uruchomiliśmy w ostatnim czasie. Jeżeli więc nasz dowód osobisty trafił w niepowołane ręce, a osoba będąca w posiadaniu dowodu tożsamości będzie dokonywała próby wyłudzenia kredytu lub pożyczki online na nasze dane, automatycznie zostaniemy o tym powiadomieni. Cały proces odbywa się niemal natychmiastowo w momencie, kiedy osoba składa wniosek o kredyt lub pożyczkę, zarówno w placówce stacjonarnej, jak również składając wniosek o kredyt przez internet.
Każdy bank, jak również większość instytucji finansowych udzielających pożyczek, dokonuje weryfikacji kredytobiorcy za pośrednictwem bazy B I K. W momencie, kiedy pada zapytanie o historię kredytową klienta, a posiadamy aktywny alert B I K, zostaniemy o tym fakcie natychmiastowo powiadomieni. Informacja zostaje wysłana na nasz numer telefonu komórkowego w postaci wiadomości S M S oraz wiadomości e-mail. Co zrobić, gdy otrzymamy alert B I K na swój telefon? Jeżeli to nie my wnioskowaliśmy właśnie o kredyt lub pożyczkę, to powinniśmy jak najszybciej zareagować w momencie, kiedy otrzymamy powiadomienie od B I K. Możemy w takiej sytuacji zadzwonić do B I K pod numer dwa dwa trzy cztery osiem cztery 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 cztery. Jeżeli zauważyliśmy również, że w portfelu brakuje nam dowodu osobistego, zgłośmy ten fakt przez portal gov kropka p l w banku lub urzędzie gminy. Jeśli mamy pewność tego, że nasz dowód został skradziony, wówczas powinniśmy zgłosić ten fakt na policję. Dowód zostanie unieważniony automatycznie w chwili dokonania takiego zgłoszenia. Zakładanie konta w B I K i aktywacja alertów. Usługa założenia konta w B I K w celu ochrony przed wyłudzeniem kredytu jest opcją płatną. Na szczęście nie jest to duży wydatek, ponieważ opłata roczna na chwilę obecną to dwadzieścia cztery złote brutto rocznie. Czy jednak rejestracja w systemie B I K i podawanie takich danych jak numer dowodu osobistego i numer PESEL jest usługą w pełni bezpieczną? Zakładając konto w B I K nie musimy się obawiać o bezpieczeństwo naszych danych. Cały system strony internetowej w w w kropka b i k kropka p l został przygotowany z myślą o bezpieczeństwie danych osobowych jego użytkowników. Wszystkie dane, które podajemy na stronie, są przesyłane do systemu z wykorzystaniem szyfrowania danych S S L. Również pracownicy, którzy nadzorują cały proces, dbają o to, by nasze dane były bezpieczne. Pierwszym krokiem do aktywacji alertów B I K jest zatem założenie konta w systemie. Aby jednak zweryfikować, czy my to faktycznie my, a nie osoba podszywająca się pod nasze dane, konieczne będzie przeprowadzenie dodatkowej dwustopniowej autoryzacji. Pierwsza z nich będzie polegała na przesłaniu skanu lub zdjęcia dowodu osobistego celem potwierdzenia tożsamości. Natomiast druga będzie wiązała się z koniecznością wykonania przelewu weryfikacyjnego z rachunku bankowego, którego jesteśmy właścicielem. Po przebrnięciu przez te wszystkie procedury, nasze konto w B I K będzie już aktywne. Aktywację alertów B I K oraz płatność będziemy mogli przeprowadzić zaraz po zalogowaniu się na nasze konto. Czy alerty B I K dają nam pełną ochronę przed wyłudzeniem kredytu? Weryfikację w bazach B I K przeprowadza każdy bank udzielający kredytów czy pożyczek gotówkowych. Jeśli więc dojdzie do próby wyłudzenia kredytu za pośrednictwem banku, to w stu procentach powinniśmy zostać o tym powiadomieni. Dalsze kroki, aby zastopować próbę wyłudzenia kredytu, zależne są już wyłącznie od nas, a głównie od tego, w jak szybkim czasie podejmiemy akcję mającą na celu zatrzymanie tego procederu.
Dlatego tak ważne jest, aby po otrzymaniu alertu jak najszybciej skontaktować się z B I K. Oczywiście nie musimy tego robić, jeśli to my składaliśmy wniosek o kredyt czy kartę kredytową i właśnie otrzymaliśmy wspomniany alert od B I K. Alerty B I K a chwilówki i inne pożyczki pozabankowe. Wspomnieliśmy już o tym, że alerty B I K doskonale chronią nas przed wyłudzeniem kredytów bankowych. A co w przypadku, gdy wyłudzenie będzie dotyczyło pożyczki pozabankowej czy chwilówki zaciągniętej przez internet, w przypadku której formalności bardzo często przebiegają w ekspresowo krótkim czasie? Alerty B I K chronią nas wówczas, gdy instytucja udzielająca kredytu lub pożyczki weryfikuje dane pożyczkobiorcy za pośrednictwem bazy B I K lub B I K Info Monitor. Aktualnie duża większość firm pożyczkowych, również tych, które udzielają internetowe chwilówki, przeprowadza weryfikację albo za pośrednictwem B I K, albo korzystając z baz udostępnionych przez B I K Info Monitor. Warto jednocześnie zaznaczyć, że na rynku usług finansowych działają firmy pożyczkowe, które nie korzystają z usług ani jednej, ani drugiej instytucji, a weryfikację opierają na przykład na sprawdzeniu danych jedynie za pośrednictwem rejestru dłużników. Niestety w takiej sytuacji alert B I K nie zadziała i nie ostrzeże nas przed próbą zaciągnięcia pożyczki na nasze dane.